Cześć, tu Maciek Prósiński z bloga Rozwojowiec. Ile razy byłeś w takiej sytuacji? Twoja życiowa partnerka lub partner zaliczył straszną gafę. Ewidentnie coś przeskrobał. Zrobił lub powiedział coś, co cię strasznie zabolało. Zignorował twoje uczucia, potrzeby. A co najgorsze, zachowuje się jakby nic się nie stało. A przecież to takie oczywiste. Wystarczyłoby przecież, żeby przez moment się zastanowił, poobserwował, pomyślał, ale nie, ślepy i głuchy. Aż cisną się na usta te dwa dobrze znane słowa. Domyśl się. A może stoisz po drugiej stronie? Ile razy słyszałeś te słowa? Ile razy na pytanie, czy coś się stało, słyszałeś w odpowiedzi nic. Wypowiedziane w taki sposób, jakby co najmniej świat się kończył. Ile razy zachodziłeś w głowę, o co może w ogóle chodzić, nie widząc żadnego nawet potencjalnego powodu czy punktu zaczepienia, żeby chociaż móc zacząć się domyślać. No właśnie. Jak dobrze czytamy w myślach, w intencjach, na ile skutecznie potrafimy przyjmować czyjś punkt widzenia? Okazuje się, że świat nauki ma całkiem sporo do powiedzenia w tym temacie. Przeprowadzono badanie, którego uczestnicy zostali podzieleni na dwie grupy. Grupę słuchaczy i grupę stukaczy. Zadaniem tych drugich było wybrać sobie jakąś wszem i wobec znaną melodię i wystukać ją, uderzając palcem w stół. Zadaniem słuchaczy z kolei było odgadnięcie właśnie kolejnych wystukiwanych melodii. Tak więc wyobraźmy sobie, że siedzimy przy stoliku jako uczestnik badania. Wybieramy maksymalnie banalną melodię, jaka tylko nam przyjdzie do głowy, na przykład 100 lat, 100 lat i zaczynamy stukać. Proste, nie? Każdy zna tą melodię, każdy, nawet dziecko, powinien domyślić się za pierwszym razem. No, w końcu nie tylko słyszymy ją bardzo często, ale najczęściej sami ją śpiewamy. Śpiewamy tą piosenkę nawet kilkanaście razy w roku. Więc technicznie jesteśmy nie tylko słuchaczami, ale wręcz doświadczonymi, wielokrotnymi wykonawcami tego utworu. W końcu wykonujemy go za każdym razem, kiedy można komuś złożyć w ten sposób życzenia. Tytułowe życzenia długiego życia. Jak wysoko ceniłbyś prawdopodobieństwo, że druga osoba odgadnie melodię 100 lat, kryjącą się pod twoim stukaniem? 50%? 70%? 90%? Jak myślisz? Zanim odpowiem, co pokazało badanie, gdzie oczywiście w miejsce polskiego 100 lat mieliśmy śpiewane po angielsku Happy Birthday to you, sam spróbuj odgadnąć inną znaną melodię. Gotów? Zaczynam stukać.
Wiesz, co za melodia? Część z Was na pewno już wie. Jeśli tobie jeszcze się nie udało, posłuchaj jeszcze raz. Jak, kojarzysz już? Jeśli nie, podpowiedź numer 1. Tak jak w przypadku 100 lat, to też jest melodia, którą słyszymy wiele razy w życiu. Wiesz już? Nie? To druga podpowiedź. To także utwór, który prawdopodobnie wiele razy w życiu wykonywałeś osobiście, śpiewając razem z grupą osób podobnie jak 100 lat. Jak wiesz już? Ten utwór to Mazurek Dąbrowskiego, oficjalny hymn Polski. Zresztą posłuchaj stukania jeszcze raz. Tym razem już z melodią. Proste, co nie? Kiedy już wiemy, jaki utwór jest stukany, trudno oprzeć się wrażeniu, że po prostu nie da się nie domyślić, co za melodia. Jak można było tego nie zauważyć? Możliwe, że należysz do wąskiej grupy osób, która skojarzyła utwór od razu i po prostu nudząc się czekałeś, aż skończę gadać. Możliwe, że byłeś sprytny na tyle, by wejść w moją skórę i zastanowić się, jakie skrajnie znane melodie mógłbym wybrać, no i po prostu zgadłeś, spodziewając się właśnie, że wystukam mazurek. To jednak wyjątki od reguły. Oryginalne badanie prowadzono z wykorzystaniem 120 powszechnie znanych, popularnych melodii. Zanim stukający zaczynali uderzać w blat, pytano ich, jak oceniają szanse na to, że słuchacz zgadnie. Kiedy osoby stukające oceniały prawdopodobieństwo odgadnięcia melodii przez słuchacza na średnio 50%, jak myślisz, w ilu procentach przypadków badani odgadywali melodie tak proste, że stukający oceniał szansę właśnie na pół na pół? Jak myślisz? Słuchaczom udało się odgadnąć prawidłową melodię w 2,5% przypadków. Dobrze słyszysz, 2,5% dobrych odpowiedzi. Kiedy wydawało się, że co druga będzie dobra, to 20, praktycznie 20 razy rzadziej niż się stukającym wydawało. Od kiedy istnieje blog Rozwojowiec, przytaczaliśmy dla Ciebie rozmaite badania, w których różne zjawiska sprawiały, że dana grupa badanych robiła coś 10, 15, 20% lepiej lub gorzej. Tutaj jednak zarówno naukowcy, jak i stukający uczestnicy przecierali oczy ze zdumienia, słysząc, jak na każde 100 melodii badanym udaje się odgadnąć tylko 2-3 z nich. Po prostu kosmos. Naukowcy nazwali ten fenomen klątwą wiedzy.
Melodia, którą stukający miał w głowie i idealnie pasujące do niej stukanie okazało się tworzyć niezwykle silne złudzenie oczywistości. Łatwości, z jaką druga osoba powinna melodię odgadnąć. Klątwa wiedzy okazała się dotykać nie tylko świata melodii, ale na olbrzymią skalę torpedować pracę organizacji społecznych, chcących wyjaśnić ważne sprawy swoim odbiorcom, specjalistom od marketingu chcącym tworzyć zrozumiałe, porywające komunikaty, trenerom szkoleń chcącym przekazać wartościową wiedzę i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim zjawisko okazało się torpedować codzienną komunikację między zwykłymi ludźmi. Wiedza do przekazania, posiadana w głowie, połączone w ich głowach elementy układanki, tworzyły złudzenie, że to, co zostało już powiedziane odbiorcy, na 100%, a nawet z nawiązką powinno wystarczyć, by odbiorca przekazu wszystko doskonale zrozumiał i sam poukładał sobie układankę w głowie. Wydawało się, że powinno, ale wielokrotnie nie wystarczało, właśnie przez tą klątwę wiedzy. Właśnie dlatego, że łatwość zrozumienia była tylko złudzeniem w głowie tego, który już rozumie. I to właśnie klątwa wiedzy sprawia, że kiedy wypowiadasz słowa nie wcale, nic się nie stało, czy domyśl się, szansa na to, że drugiej osobie się to powiedzie, jest <laughs> nieporównywalnie mniejsza niż ci się wydaje. Może ci się wydawać, że to, co powinna zrozumieć, jest tak banalne, tak oczywiste, że na 90% się uda? Okej, podziel to przez 20. I tak jak pokazywało badanie, zostanie wtedy 4,5% szansa. Jak niecałe 1 do 19. O tyle średnio myliły się wystukujące rytm ofiary klątwy wiedzy. To oczywiście uogólnienie, ale zdanie sobie sprawy, jak bardzo możesz się mylić, oceniając czyjąś szansę na domyślenie się czegokolwiek, to pierwszy krok, jeżeli rzeczywiście chcesz sprawić, by się udało. Niestety, jesteśmy naprawdę bardzo słabi w czytaniu po małej ilości przesłanek, kiedy chcemy odczytać to, co ktoś ma w głowie. Na dodatek, kiedy to nasza intencja czy myśl ma zostać odczytana, ulegamy olbrzymiemu złudzeniu, że będzie to dla innych łatwiejsze niż w rzeczywistości. Jeśli chcesz naprawdę sprawić, by druga osoba się domyśliła, to po zdaniu sobie sprawy, jak trudne jest to zadanie, kolejnym krokiem jest danie tej osobie podpowiedzi. Potem kolejnej, kolejnej, następnej i jeszcze następnej. Jeśli twojej drugiej połówce rzeczywiście zależy na odgadnięciu, zrozumieniu, co chcesz powiedzieć, przyjmie każdą z podpowiedzi i za każdym razem będzie dalej próbować. A ty kontynuuj. Pamiętaj, że najprawdopodobniej zaczynasz od szansy powodzenia mniejszej niż 5%. Oczywiście klątwa wiedzy nie przestaje działać tylko dlatego, że powiedziałem ci o jej istnieniu. Udzielając kolejnych podpowiedzi, może ci się wydawać, że nawet kilkuletnie dziecko powinno zrozumieć to wszystko już jakieś 5 podpowiedzi temu. Zignoruj to złudzenie i podpowiadaj dalej, do skutku.
A jeśli się nie uda? Jeśli cała masa podpowiedzi wciąż nie da rezultatu? Wtedy po prostu zdradź odpowiedź. Pamiętasz to uczucie, kiedy poznałeś odpowiedź na pytanie, jaką melodię wystukiwałem? Uczucie, które towarzyszy momentowi ułożenia się w głowie wszystkich trzymanych w pamięci puzli? Jest to uczucie naprawdę potężne, a właśnie silne emocje sprawiają, że zapamiętujemy coś na bardzo długo. Dokładnie w takim momencie Archimedes krzyknął swoje słynne Eureka. Dlatego jeśli twój partner lub partnerka zastanawiała się nad tym, co chcesz przekazać, zastanawiała się wystarczająco długo, chłonąc podawane podpowiedzi, elementy układanki wiedzy, to to samo uczucie w momencie zrozumienia odpowiedzi pozwoli tą wiedzę, tą odpowiedź utrwalić o wiele mocniej niż normalnie, gdybyś już na samym początku tą odpowiedź podał na tacy. Jeśli to ty jesteś osobą, która słyszy od swojej drugiej połówki, od przyjaciela, od znajomego słowa takie jak domyśl się, czy wypowiedziane ciężkim tonem nic się nie stało? Po pierwsze, pamiętaj o istnieniu klątwy wiedzy. Twoja druga połówka oczywiście, o ile nie ma tendencji do przemocy psychicznej, najprawdopodobniej wypowiada te słowa w dobrej wierze, chcąc, byś zrozumiał coś bardzo ważnego, samemu dochodząc do wniosku. No, nie ma w tym złośliwości ani złej woli. Pierwsze, co możesz zrobić w takiej sytuacji, to zapewnić, że zależy ci, że chcesz zrozumieć, co się wydarzyło, co jest nie tak, ale że potrzebujesz do tego podpowiedzi. Pokaż zaangażowanie, zadawaj pytania, proś o więcej. Niestety, jeśli twoja druga połówka ulega złudzeniu klątwie wiedzy zbyt mocno, może się na tym etapie zablokować i obrazić. Pewna, że już dawno powinieneś zrozumieć. Widząc twoje zaniedbanie właśnie w tym, że wciąż nie wiesz. W takiej sytuacji jedyne, co ci pozostaje, to tą swoją drugą połówkę dokształcić. Wspomnij o eksperymencie, w którym połowa melodii miała być odgadnięta, a udzielono tylko 2,5% dobrych odpowiedzi. Wspomnij o klątwie wiedzy, złudzeniu, które bynajmniej nie dotyka ludzi jakichś tam mało inteligentnych, ale dotyka wszystkich, w tym specjalistów, ekspertów od reklamy, marketingu czy komunikacji. A najlepiej pokaż swojej drugiej połówce, koledze, koleżance, przyjacielowi to wideo. Zrób z niego dobry użytek. Dziękuję za obejrzenie tej prezentacji, mam nadzieję, że Ci pomoże. Jak widzisz, nie czytamy w myślach, a klątwa wiedzy jest zjawiskiem o wiele mocniejszym niż wydawało się naukowcom. Jeśli więc znasz kogoś, komu to zjawisko może przeszkadzać w pracy, komunikacji, związku, przyjaźni, kogoś, kto nieraz już słyszał lub sam wypowiedział te słowa, te dwa słowa, domyśl się, udostępnij tą prezentację z myślą o tej osobie. Do usłyszenia.